Powwow, czyli system spotkań, uroczystości, ceremonii oraz konkursy taneczne rozwijały się o dziwo w czasach już rezerwatowych. Podłoże do dzisiejszych powwow, do dzisiejszych stylów tańców pochodzi z nieco wcześniejszych czasów, bo z początku XIX wieku, z tańców Omaha, który o dziwo powstał u Paunisów i dopiero 10-20 lat później został sprzedany transferem do plemion Ponka i Omaha i stąd ta nazwa historycznie przetrwała. Pod koniec XIX wieku Indianie mieli już zakaz tańczenia tańców modlitewnych, ceremonialnych, które dawały siłę do różnego rodzaju powstań, między innymi słynny taniec ducha, masakra Wounded Knee 1890 roku. To wszystko nałożyło się na zakaz tańców ceremonialnych i trwał on przez prawie 40 lat do 1933 roku, gdzie zdjęto ten zakaz i powwow w formie ponadplemiennej mogło rozwijać się dzięki temu, że weterani wracali z I wojny światowej. Dzisiejszy obraz życia Indian północnoamerykańskich to nie jest Indianin na koniu, w pióropuszu, mieszkający w tipi, w szałasie czy też w wigwamie, gdyż oni chodzą bardzo podobnie ubrani jak my. Jednego z gości mamy tutaj również na konferencji, czyli również studiują, również prowadzą prace naukowe, badawcze, żyją bardzo podobnie do nas, ale właśnie podczas powwow kultywują swoją tradycję, swoją kulturę, zakładają wtedy elementy strojów zwane regaliami.